Dzięki funduszom inwestycyjnym mogę lokować swoje pieniądze na różne sposoby. Wraz z innymi klientami powierzam pieniądze ekspertom, którzy za nas inwestują te środki. I do wyboru są przeróżne fundusze inwestycyjne. Podstawowa zasada jest taka, że im bardziej ryzykowny fundusz, tym szansa na wyższy zysk. Najbezpieczniejsze są fundusze gotówkowe i rynku pieniężnego. One lokują pieniądze w bony skarbowe bądź w lokaty bankowe, a zatem będzie bezpiecznie jak na lokacie, chociaż zyski też mogą być takie jak na lokacie. To jest trochę tak, jakbym się ubrał w taką dobrze wyprasowaną, ale spokojną koszulę. Mamy też fundusze obligacji. Te najczęściej kupują obligacje Skarbu Państwa, czyli papiery, które nasz kraj wystawia, by pożyczyć pieniądze na przykład na pokrycie deficytu budżetowego. To też jest bezpieczne rozwiązanie i tu się nawet pojawia szansa na wyższy zysk, choć trzeba też pamiętać, że ceny obligacji mogą się wahać, a wraz z nimi wartość naszych oszczędności. I na koniec fundusze akcji. Szansa na największy zysk, ale też spore ryzyko. Tutaj na giełdowym parkiecie czeka nas nieco więcej wrażeń. Jednak każdy powinien dobrać fundusz w zależności od swoich potrzeb i swojego zamiłowania do ryzyka. Jeśli chcemy zarobić więcej, musimy nieco zaszaleć, czyli skorzystać z możliwości, jakie daje giełda papierów wartościowych. Są więc fundusze mieszane, które część pieniędzy inwestują w bardzo bezpieczny sposób, a za część kupują akcje. Te już oczywiście zwiększają ryzyko, ale też dają szansę na wyższy zysk. No bo jak wiemy, na giełdzie zdarzają się okresy imponujących wzrostów, ale też dramatycznych spadków. Mamy więc fundusze stabilnego wzrostu, które jedną trzecią pieniędzy przeciętnie inwestują na giełdzie oraz fundusze zrównoważone, gdzie około połowa środków trafia na giełdowy parkiet.